Siema moje mordeczki, to ja Ninja Man. No i dzisiaj recenzujemy sobie mój pierwszy kontakt z serią Hidden Side. Konkretnie recenzujemy dziś magazyn z figurką Parker. Czekajcie, bo coś mi telefon opóźnia mój, yy, no moje ruszanie się. No i widzicie, tak wygląda ta figurka. Tą figurkę mogliśmy dostać w różnej ilości zestawów, jeśli chodzi o yy, właśnie Hidden Side. Dużo mówi osób Hidden Side, ale ja na to mówię Hidden Side. No i tu, tutaj, no powiem wam, że może nie najlepszy dodatek, ale fajny komputerek. Więc to zawsze coś. Ja już taki mam, ale nie twierdzę, że magazyn też zły. Zawsze fajnie mieć jakiś pierwszy kontakt właśnie z tą serią, bo jeszcze nie mam żadnego zestawu z tej serii, a mam w planach sobie już kupić tam kilka jakichś fajnych zestawów. Rozmyślałem nad wrakiem łodzi rybackiej i tam chyba nad samochodem El Fuego i innymi tymi tego typu rzeczami. Ewentualnie jeszcze ten taki e, Jacka, jakiś tam, kurde nie pamiętam, jakiś tam jego pojazd był. Takie coś, nie tam. Była tam taka dwa, dwugłowa figurka, no i nad tym roz, rozmyślam. Dobra, to zobaczmy, jak to wygląda od środka. Ja będę czekał na magazyn z duszkiem. Wspominałam o tym nawet chyba przy recenzji jednego z magazynów, że może ten magazyn nie będzie mnie tak interesował, ale jest w kolekcji. No i od razu zauważyliście, że coś więcej widzicie. Dlaczego się zapytacie? Bo mam nową kamerkę. O tym y, wspominałam już w też y, recenzji y, zestawu Sklep dla Graczy. Trochę tam pojechałem, ale <clears throat> zgłasz, y, dzisiaj mam, y, bo nagrywam to tego samego dnia w sumie, to mam w planach e, nagrać, znaczy jakie nagrać? Zgłosić to już na tym Lego Service właśnie dzisiaj, no ale już się za to zabieramy. No. No i <clears throat> mamy tutaj jakieś bardziej może nie zagadki, tylko informacje oraz komiks. Dobra, tutaj widzę, że tematyką tego komiksu jest ten wrak łodzi rybackiej, o którym wspominałem. No może jej tu nie ma, no nie ma tej łodzi rybackiej, ale o to tu trochę chodzi. No i tutaj już widzimy kolejnego ducha. Ten magazyn City mnie coś w ogóle nie interesuje. Tutaj co my mamy? No, jakieś... Co to mamy? No, chyba trzeba znać po prostu oryginał. <laughs> Tutaj fajne te uszka ma Parker. Ciekawe, co by było, gdybyśmy taką figurkę mieli. Tutaj mamy tematykę, nie mam pojęcia jaką, ale widzę, że jakieś większe rzeczy się dzieją.
I tutaj w tym magazynie głównie, głównie ten, jakieś tam info i w ogóle komiksy ten królują. I tutaj mamy taki fajny plakat z duchem Einsteina. Tak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze tam część plakatu i tutaj mamy o <clears throat> magazynie z Jurassic World. Sorka trochę tam taki głos coś mi się zmienił, ale to ze względu na katar i kaszel. Już o tym gdzieś wspominałem, dobra. Tutaj mamy o i <laughs> Matma Angol. Dobra. Aha, i złowienie, łowienie zjaw. Bo oczywiście łowienie zjaw to jest, to jest część szkoły. Bardzo dobra, ta? Bardzo dobra część szkoły. Nie ma lepszej zajęć w szkole. Ej, w sumie to tak dosłownie, szkoła jest trochę nudna. Ale nie twierdzę, że niektóre przedmioty są słabe. Niektóre nawet tam lubię. Matma nawet jest spoko, wam powiem. <laughs> Możecie mnie hejtować, ale powiem wam, że na serio nie nudzę się na matmie coś. Nudzę się tam na jakichś różnych przedmiotów. Religia to jest normalnie rozwałka w naszej klasie. Wy nie wiecie, co się dzieje na religii. Dobra. No tutaj cały czas wam pokazuję, co się dzieje, komiks. I tutaj faktycznie coś mi to opóźnia. Może nie w tym momencie, ale coś mi opóźnia. Aha, i tutaj walczą z tym całym Einsteinem. Następny magazyn jest El Fuego. No, fajnie, fajnie, że El Fuego bez peleryny niestety. Teraz zauważyłem. I tutaj mamy okładkę na telefon. Tam z drugiej strony też mamy w sumie. Takie. Spoko. Tylko ja nie wiem, czy ten El Fuego już nie wyszedł. To jest magazyn na co? Znaczy na... To jest pierwszy na dwa tysiące dwudziesty. Aha, czyli w sumie jestem jeszcze w porę. Czyli ten El Fuego już wyszedł, czy nie wyszedł? Yy, no, nie. czwartego luty. To zdążyłem w porę. To ja teraz yy, poza kadrem otwieram ten woreczek z figurką Parker. O Jezus, znowu tutaj ten Spencer, ten piesek yy, Jacka. Tutaj z tymi fajnymi uszkami, co tak mówiłem, że w górę. No fajnie by było w sumie, gdyby w tym Lego Hidden Side pojawił się taki właśnie ten Spencer z takimi uszami wystraszonymi. Czy mamy wszystko? Wow. Myślałam, że będzie coś tu więcej, ale i tak jest spoko. No i składam to dalej. Znaczy już to składam, no. Tutaj fajne te jeansy ma to Parker. Tutaj musiałbym wam szczerze poświecić trochę. Mało tu widać. Możecie też tutaj tak na to źle patrzeć. Ale fajnie tutaj Żeby to się bardziej świeciło. No i ewidentnie już widzicie, jak wygląda ten tors. Fajne zadrapanie na tych jeansach. Tutaj ma taką przerzutkę, nie wiem, powiedzmy no taką torebkę. Widać ewidentnie, że ten już ma strój taki poma-, jakby to ująć, po, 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 no poobijany powiedzmy taki. No i tutaj bardzo fajnie na teraz się to prezentuje. Tutaj takie też fajne kolory ma tych ym, rączek jakby. Znaczy no tutaj tego, no dłoni powiedzmy. Dłoni, rączek jedno i to samo. W każdym razie spoko torsik. Torsik. Ja tam tylko założę twarz naszej Parker. Tutaj chwilę się zdecydowałam, którą twarz by sobie wybrać. I już zdecydowałam. Muszę jeszcze pochwalić ten element. To jest bardzo fajna rzecz. Serio. Ta czapka i włosy bardzo dobrze to do siebie coś pasuje, wam powiem. Takie różowe, też coś ciekawego. Tutaj jeszcze wmontuję jej w łapę ten telefon z fajnym nadrukiem. To już klasyka, jeśli chodzi o Hidden Side. Widzę, że znowu Lego nie chce mnie uradować i jest to nadrukowane coś tak no bokiem, ale to jestem w stanie przeżyć. Więc tutaj już Lego jak najbardziej <laughs> mogę odpuścić. Nie chce mi się już tego zgłaszać na serwis. Tak wygląda komputer. Bardzo fajnie. Tutaj czekajcie, ja to spróbuję zrobić tak, żeby to wyglądało jako taki normalny. Mm. Dobra, udało mi się zrobić to tak, że ten komputer jest taki jak komputer. No. Czekajcie. O, tak. No i to pasuje na serio. Wygląda na komputer. No, takiej jakości najlepszej w świecie wam nie pokażę. Tutaj go tak zmontuję. I dam jej do łapy, jeśli mi się to uda, ale czy mi się uda? Uda. No i tak się prezentuje cała minifigurka tej Parker. Bardzo, bardzo fajnie. Wszystko do siebie tutaj pasuje. No, to, to Hidden Side ma tutaj ciekawe pomysły. Znaczy, no, ciekawe rzeczy. No i jeszcze tutaj wam pokażę tą drugą twarz. Na pewno już więcej recenzji Hidden Side widzieliście na YouTubie. Ale ja tutaj, no, przecież mogę wam zawsze coś pokazać. Dziewięciominutowy film.
<clears throat> No i dajmy już sobie te wszystkie tutaj rzeczy. No i podsumujmy ten magazyn. No, może niezbyt wybitna rzecz, bo tych Parker jest w zestawach dużo. Moja w przypadku, tym razem w moim przypadku jest to pierwsza, więc fajnie. Komputer ma dodatkowy, więc umówmy się na taką ocenę, no powiedzmy osiem na dziesięć. Bardzo fajny magazyn. Bardzo. I tutaj zauważam, że ta żabka ma taki fajny dzióbek. Nie wiem, co to może znaczyć. Może ona ma tam jeszcze jakiegoś kucyka, to by było dobre. W każdym razie, no... A nie, nie ma kucyka, nieważne. Dobra, w każdym razie życzę wam miłego dnia, miłej nocy. Nie wiem, kiedy co oglądacie, więc... Nara. Po prostu nara.